Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam ciekawostki, część czterysta pierwsza. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Prześlijcie finalnie, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Teoria chaosu pokazuje, jak niewielkie zmiany w początkowych warunkach mogą prowadzić do drastycznie różnych wyników w systemach niewolniczych. W lasach tropikalnych rośnie około połowy wszystkich znanych gatunków roślin na Ziemi. Impresjonizm to ruch artystyczny, który skupiał się na uchwyceniu chwili i gry światła. W przestrzeni kosmicznej nie ma dźwięków, ponieważ dźwięk wymaga medium takiego jak powietrze do przenoszenia fal dźwiękowych. W wielu starożytnych miastach, takich jak Jeruzalem czy Pekin, wznoszono mury obronne, które miały chronić mieszkańców przed najeźdźcami. szóstego października obchodzimy Światowy Dzień Uśmiechu. Czarny kolor jest kolorem elegancji. Każda komórka w ludzkim ciele zawiera około dwudziestu tysięcy genów. Szwajcaria jest znana z produkcji czekolady. Technologie odnawialne, takie jak energia słoneczna czy wiatrowa, stają się coraz bardziej popularne, ponieważ społeczeństwo stara się ograniczyć zużycie paliw kopalnych. Chociaż Mars wydaje się suchy, naukowcy znaleźli dowody na istnienie słonej ciekłej wody sezonowo pojawiającej się na jego powierzchni. Słuchanie muzyki może wpływać na rytm serca. Szybka muzyka może przyspieszyć tętno, a spokojna je spowolnić. Pandy gigantyczne jedzą przez około dwanaście do szesnastu godzin dziennie. Puszcza Białowieska jest jednym z ostatnich i największych pozostałych fragmentów pierwotnego lasu w Europie. Czarne dziury powstają, gdy masywne gwiazdy spadaj, zapadają się pod wpływem własnej grawitacji, tworząc obszary, z których nic nie może uciec. W wielu kulturach na świecie sztuka ludowa odzwierciedla lokalne tradycje i historię, często wykorzystując naturalne materiały.
pierwszego października jest obchodzony Dzień Lekarza. Przebywanie w otoczeniu zieleni może zwiększać poczucie dobrostanu. Plutona uznaje się za planetę karłowatą, co oznacza, że spełnia pewne kryteria, ale nie jest uważany za pełnoprawną planetę w Układzie Słonecznym. Adele ma wyjątkową barwę głosu, ponieważ jej struny głosowe mają nietypową budowę, co dodaje głębi jej tonom. W niektórych kulturach filary symbolizują między niebem a ziemią, a także siłę i wsparcie dla wspólnoty. Brazylia jest największym producentem kawy na świecie, a jej kawa jest znana z wyjątkowego smaku. No to było tyle, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film się podobał. Życzę miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się, do usłyszenia wkrótce. Cześć!